Dziesiątki godzin na treningu, setki pokonanych kilometrów, hektolitry wylanego potu, a to wszystko może być na nic, jeśli tuż przed startem popełnisz kilka bardzo prostych błędów. Uszanowanie YouTube. Ja nazywam się Mariusz, kanał nazywa się W Dredach przez Świat i w dzisiejszym odcinku powiem Wam, jakich błędów należy unikać dzień przed startem. Zapraszam na intro.
Jak możesz biec tak szybko z tymi dredami? Szybkość.
Zacznijmy może od odzieży biegowej. Ta odzież może zdecydowanie kusić, jak już pójdzie się na expo, zwłaszcza przed dużym biegiem, gdzie masa sprzedawców proponuje różne skarpetki biegowe, różne koszulki biegowe, które mają pomóc pobić wszelkie rekordy i pomóc Wam biegać. Tutaj oczywiście odradzałbym Wam biegać w ubraniach czy też butach w innych niż trenowaliście do tej pory. Nie zmieniajcie tego na ostatnią chwilę. Nie bierzcie żadnych skarpetek uciskowych na przykład, jeśli w takich do tej pory nie biegaliście. No i również jeśli chodzi o koszulki biegowe dawane przez organizatora, to jeśli do tej pory nie ćwiczyliście w koszulkach od danego producenta, jeśli do tej pory nie biegaliście w koszulkach danej marki, no to raczej też radziłbym nie ubierać ich na dzień biegowy, z tego względu, żeby po prostu uniknąć jakichś obtarć, ucisków czy odcisków, generalnie wszystkiego, co może Wam sprawiać dyskomfort podczas biegu. Na dzień przed zawodami starajcie się również unikać alkoholu. Wiem, że część biegaczy lubi sobie wypić małego drinka na rozluźnienie, no ale generalnie bym to odradzał. Dlaczego? No dlatego, że po pierwsze alkohol odwadnia, czyli na własne życzenie pozbywacie się wody z organizmu, która może być Wam <laughs> bardzo potrzebna podczas nadchodzącego startu. A po drugie, alkohol powoduje zaburzenia ze snem, a sen jest jak najbardziej potrzebny biegaczom, zwłaszcza dzień przed startem, gdyż wtedy regeneruje się Wasze ciało.
Podobnie sprawa ma się z kawą, z yerbą, z energetykami, czy kompletnie jeszcze jakimiś innymi napojami pobudzającymi. Dzień przed startem starajcie się nie pić ich za dużo. Oczywiście jedna tam mała kawka nie zaszkodzi, ale nie przesadzajcie z tym, z tego względu, że jak wypijecie za dużo kawy, będziecie mieli za dużo <laughs> kofeiny, tauryny czy innych tych środków, no troszkę pobudzających w organizmie, no to też po pierwsze wasza głowa zacznie się nakręcać, wy zaczniecie się nakręcać, myśleć o tym starcie, niepotrzebnie stresować, a po drugie, no możecie mieć problemy z zaśnięciem przed zbliżającym się startem, a nieprzespana noc dzień przed zawodami, no to raczej nie jest dobry pomysł. A jeśli chodzi o jedzenie, no to dzień przed startem oczywiście warto ładować węglowodany, ale starajcie się unikać tłustych, smażonych oraz ostrych potraw, gdyż podczas biegu mogą no po prostu leżeć wam na żołądku, mogą wam na tym żołądku zalegać. No i też e, możecie mieć e, problemy w postaci e, nieodpartej chęci udania się do tojtoja podczas biegu. A jak już jesteśmy w temacie jedzenia, no to dzień przed startem nie próbujcie żadnego nowego jedzenia, żadnych nowych posiłków. Jak zobaczycie na przykład, że kolega, koleżanka je to i to i powie wam, że tak się biega po tym, a wy nigdy nie jedliście tego posiłku, no to go nie próbujcie, bo też nie wiadomo, jak wasz organizm na to zareaguje. I sprawa podobnie ma się też z żelami energetycznymi. Sprawa podobnie ma się z różnymi dekstro, czy takimi też nie żelami, ale takimi małymi <laughs> żelkami. Jeśli tego nigdy nie jedliście podczas biegu, no to też raczej tego nie próbujcie, bo nie wiadomo, jak wasz organizm może się na to zachować. A wiecie, jak wy możecie się dobrze zachować w tym momencie? Jeśli nie subskrybujecie mojego kanału, to go zasubskrybujcie, będzie mi bardzo miło i będę wiedział, że ten film jest dla was pomocny.
Kolejna rzecz, której nie należy robić dzień przed startem, no to muszę przyznać troszkę bez bicia, że dotyczy się czasem również mnie, gdyż tutaj chodzi o to, żeby dzień przed startem nie robić rekordu pokonanych kroków podczas dnia. Mi się to od czasu do czasu zdarza, zwłaszcza jeśli chodzi o maratony za granicą, bo choćbym nie wiem jak się starał, żeby te kroki zminimalizować, to praktycznie zawsze dzień przed startem wychodzi mi dwadzieścia do dwudziestu pięciu tysięcy. Sam nie wiem jak to robię, ale e, jeśli nie potrzebujecie, znaczy inaczej, jeśli nie musicie, jeśli można tego uniknąć, ja też sam staram się tego jak najbardziej unikać, to tego nie róbcie. Dzień przed zawodami starajcie się w możliwie największym stopniu wypocząć, tak żeby już dnia następnego, a dokładnie jego poranka, stanąć na starcie totalnie wypoczętym, totalnie zrelaksowanym. I przedostatnia rzecz na dzisiaj. E, otóż nie odkładajcie przygotowań całego sprzętu, całego e, wyposażenia na ten poranek przed zawodami. Starajcie się przygotować wszystko, czyli buty, koszulkę, skarpetki, spodenki, bieliznę, pas na numer, jeśli biegacie ze startem, jakieś żele, nie żele. No generalnie wszystko, z czego korzystacie dzień przed zawodami. E, Oczywiście też naładujcie sobie zegarek, bo e, zdarzały się historie e, wśród moich znajomych, e, że nie ładowali sobie tych zegarków dzień przed startem, no i potem był stres, czy bateria w zegarku wytrzyma. Dlatego wszystko sobie przygotujcie e, dzień przed startem. E, Możecie na przykład wyłożyć sobie na ziemi wszystkie rzeczy, których będziecie potrzebować do startu w dniu jutrzejszym, tak żeby wstać sobie rano bez żadnego stresu, pozbierać wszystko, wszystko skompletować i wyruszyć na linię startu. A ostatnią rzeczą, którą chciałbym Wam odradzić, już nie na dobę przed startem, a na te kilkanaście godzin przed startem, jest nie ograbianie się ze snu.
No chodzi mi o to generalnie, żebyście zaplanowali sobie ten dzień przed, ten dzień startu, tak żeby między nimi mieć około siedem osiem godzin snu, tak żeby w pełni wypocząć, tak żeby w pełni się zrelaksować. Ja wiem, że czasem przed startem mogą być problemy z zaśnięciem, ale uwierzcie mi, nawet jeśli będziecie myśleć, będziecie się tam <laughs> budzić z tego niepokoju co jakiś czas, no to jednak te siedem osiem godzin spędzone w łóżku pozwoli wam w zupełności wypocząć. Także trzymajcie się tych godzin i wszystko powinno być dobrze. A co do wszystkiego, no to jest też to wszystko, co chciałem wam przekazać w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać, czy jest coś, czego przed czym byście przestrzegli innych biegaczy, żeby unikali. Oczywiście dajcie znać o tym w komentarzach, a za dzisiejsze oglądanie bardzo dziękuję. Jeśli macie ochotę zobaczyć film z moich ostatnich zawodów, no to jest gdzieś tutaj. Jeszcze raz dziękuję, na razie, cześć.